SmileSlow dropnął koniec z Brainrotów? Nie, żartujesz. Ej, serio wrzucił taki film? Ale miałem voice cracka. To koniec Brainrotów?
To są brainroty, ale nie żyją? Zaraz, czemu on leży?
Aha.
Czemu padnięty jest? Cappuccino Assassino! Tak go nie pamiętam, jest w piasku. O, o, balerina, chyba to twój koniec.
Co się stało z moim
Dobra, ja myślałem, że... Ja myślałem, kurwa, że SmileSlow się nawrócił, kurwa, i postanowił, ej, dobra, może już nie będę prał ludziom mózgów, tylko, kurwa, zacznę robić normalny content. Nie, kurwa. Nieżywe brainroty, stary, rozumiesz to, kurwa?
bratem? Czemu on padł?
To chyba koniec brainrotów!
Nie, to nie może być koniec!
Nadszedł wasz koniec!
Nie, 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 nie może być koniec, ja muszę żyć!
A tak mi się, tak mi się podobała, ale niestety to chyba jest koniec. Dlatego, że, no zobacz, no leży w piasku i...
Smajluś, ale ja tutaj dalej jestem. Mi nic nie jest.
No... Balerina Cappuccina dalej tutaj jest, jak widzicie, gada, rozmawia, ale zaraz zobaczymy, co się stało z brainrotami. Jest tutaj Udin din din din, marin din din.
<laughs> Ja pierdolę. Ej, on to mówi, kurwa, on to mówi normalnie z poważną, kurwa, twarzą, stary, nie? Ja pierdolę. Pełna powaga, kurwa.
Zobaczymy, co się stało z brainrotami. Jest tutaj Udin din din din, marin din din dun. I on jest taki
<laughs> Ja. Ej, on jest przyjebany jakiś, kurwa, nie mogę.
umieśniony, on na pewno żyje. I żeby odblokować, zobaczyć, czy on żyje, czy nie, musimy zdobyć przyciski. Musimy te zdobyć przyciski i je położyć tutaj i odblokować. Zobaczymy, co się stanie dalej. Oglądajcie do samego końca. Później mamy brr brr patapim, później mamy b-, fruli frula i następnie tripi tropi tropa, gdzie będziemy właśnie odblokowywali i zobaczymy, co się stało z postaciami Brainrot. Czy oni serio nie żyją, twoi przyjaciele?
Nie, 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 ja sobie nie wyobrażam. Nic im się nie mogło stać.
No właśnie, czy oni będą żyli?
The bills can't be that high. No kurwa, słuchaj, SmileSlow już się przygotowuje na apokalipsę, tak? Pewnie nie wygrał jego kandydat i już musi, kurwa, teraz napierdalać już wszystko, stary, nie? Żeby spła- y, płacić czynsz, kurwa, i rachunki. To już jest, kurwa, ostatni last row generalnie, nie?
Czy będzie już ich koniec? Oglądajcie. Pimpek, złaź... Ej, gdzie ten był ko-, kocie, złaź tam, nie chodź u góry, bo jeszcze spadniesz i się połamiesz. Ten mój kot zawsze tam chodzi. Dobra, ja jestem tutaj z Bariną oraz z moimi zwierzątkami. Jest Shiba i jest mój Pimpek, który wszędzie wchodzi. Dobra, pierwsze zdjęcie mamy Udin Din Din Dun. Żeby odblokować, musimy iść dalej i teraz po
Czemu on, kurwa, mówi pełną, kurwa, nazwę tego?
lewej stronie musimy to zbudować. Okej, bierzemy, szybko budujemy. Musimy zdobyć przyciski. Dawajcie, dawajcie zwierzątka, budujemy szybko, musimy zbudować wszyscy razem. Dawajcie, teraz tutaj musimy postawić bloki, żeby odblokować i zobaczyć, co się stało właśnie z Udin Din Din
Ja miał, kurwa, depresję, stary, jakbym coś takiego musiał nagrywać. Przecież to jest, kurwa, żeby żyć. Ja nie wiem, stary, szczerze. No kurwa.
Dun. Czekaj, tutaj musimy teraz to odwzorować, musimy.
Ej, serio, jak on to jeszcze, kurwa, akcentuje, stary.
Dokładnie budujcie wszyscy. Balerinka, weź tu postaw.
Tak, tak, tutaj
Tutaj musi być to.
Odsuń się, odsuń się, odsuń się, od, odsuń się, bo nie mogę postawić.
Wszystko.
No nie, ona wchodzi z tym swoim łbem wielkim. Jakie ty masz w ogóle...
Ej, co ci się nie podoba? Moja cappuccina?
<laughs> Ej, weź tu stań, weź tu stań na chwilę.
Jak ty do mnie mówisz?
Weź tu stań, uwaga, uwaga i tak... <laughs> Jakie...
Kurwa, co jest z tym
Dobre.
Ej, nie podpijaj mi mojej kawki!
<laughs>
Co ty robisz?
Wypiję ci wszystko i nie będziesz miała, będziesz miała pusty łeb.
The fuck?
<laughs> Pustą
To nie jest jakieś nadużycie do chuja? <laughs> Kurwa, nie wiem.
głowę będzie.
Ej, nie, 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 tak nie może być. Ja muszę mieć moją kapucinkę.
<laughs> Ja pierdolę.
Ej, właśnie, a co będzie, jak będziesz miała pustą głowę? To co wtedy? Będziesz mówiła...
Może wtedy skończę tak jak oni.
Ej, właśnie, nie może ci się to skończyć
On jak dochodzi, to mówi brr, brr, patapim. <laughs> Ja pierdolę.
yy, espresso, cappuccino nie może...
Więc nie wypijaj mi, nie wypijaj mi wszystkiego, dobra?
No właśnie, a jak ci, jak ci się skończy w głowie cappuccino, to wtedy może być... O, o, wtedy może być po niej. Ej, jak to się wyleje?
Mogę paść.
A, no właśnie, jak się wyleje z jej głowy, to może serio paść.
Dobra, buduj to do kurwy nędzy, chcę zobaczyć, czy Udin Din Dun Dun kurwa żyje. Do chuja.
Wszyscy razem dla Barinki. Barinka, ile chcesz łapeczek? Łapeczki, ile?
Ja chcę przynajmniej osiem tysięcy.
osiem tysięcy, ej, albo ja już wiem, ja już wiem, co was zachęci do łapeczki.
Minimum.
U mnie widzowie to nie klikają, ale wiecie dla kogo kliknijcie? Dla Shiby! Shiba, weź ich poproś. <laughs> Uwaga, patrzcie jaki słodziak, jak was prosi. Zostaw łapeczkę dla Shiby, proszę. <laughs> Patrzcie, jakie ma słodkie łapeczki. No dla niego nie zostawicie? No patrz, a, aż staną na dwie łapki, żeby wam tutaj się pokazać. <laughs> Ale to jest słodziak, co? Wpadajcie, sprawdzajcie, a w ogóle są też koszulki ze Shibą. Patrzcie, tu jest koszulka ze Shibą i też koszulki.
<laughs> Jest! Słuchajcie, trzecia minuta, kurwa. Mnie to i tak rozpierdala, że on nagrywa odcinek, to już zauważyliśmy kiedyś, ale on nagrywa odcinek, stary, w O B S-ie i nie robi nawet montażu, tylko bierze, kurwa, i na przykład jak mówi, to człowieku rozszerza kamerkę ręcznie, stary. Normalnie, kurwa, tak o robi. Myszką podczas nagrywania odcinka. To jest w ogóle pojebane, stary. Zobacz, on normalnie, kurwa, oj, on normalnie, stary, myszką, patrz, patrzy na monitor i rozszerza to, kurwa, stary, w O B S-ie, na bieżąco, na żywo to robi, żeby już nawet tego nie montować, stary.
Sprawdzajcie, a w ogóle są też koszulki ze
Możesz już to wyłączyć?
Shibą. Patrzcie, tu jest koszulka ze Shibą i też koszulki moje, gdzie jest moja nowa minka uśmiechnięta.
Błagam.
Na sklepie tego jeszcze nie było. Po raz pierwszy mam właśnie taką koszulkę jak tutaj na mojej postaci. I tak samo jest Patty X, SmileSlow Team oraz nowa gra, gdzie wszystko się wyprzedało. Ej, czalicie, czajcie, że moje poduszki się skończyły i gra? Normalnie to tak jak ciepłe bułeczki. Ale niedługo będzie dostawa, więc spokojnie, niedługo się rzeczy pojawią. Sprawdzajcie codziennie smileslow kropka p l. Dobra, a teraz, yy, hmm, co teraz? Czekaj tutaj. O, dobrze zrobiliście. Tak, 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 tak. Odejdź.
I jeszcze brakuje jednego.
Dobra. O, jest!
Pimpuś.
Jest, zrobiliśmy!
Nie, nie, to nie jest... Ale to jest taki ciemny.
A, tutaj ciemny. Dobra, tutaj trzeba dać. Okej, ciemny, dobra. Okej, jest!
O, taki, o, dobrze.
Zrobione! Let's go! Mamy! Wow, zrobione jest! Pięknie.
Udało się.
Dobra, tak samo zrobiliśmy i idziemy dalej. Teraz musimy tutaj coś ze skrzynki, bierzemy mieczyki. Teraz musimy pokonać te wszystkie robaki, żeby dojść właśnie tutaj, do tej skrzynki. Tam mają coś ukryte. O, o. No to w takim razie wchodzimy! Balerinka, pokaż to!
Lecimy na nich!
Let's go! Rozwalamy wszystkich! Wchodzimy w nich! Wow! Ale wielka bitwa, co tu się dzieje? Dawaj, Shiba, gryź ich! O, aż Shiba warczy tam.
Dawajcie ich!
Gryziemy! Nawalamy, ale nie mogę aż wejść, no mnie tak pchają.
Kurwa, aż mi gil wy- z nosa wyleciał, kurwa. Mam nadzieję, że nie było tego widać. Jakiś niewidoczny chyba gil, kurwa.
Czekaj, ja się podbuduję do góry. Czekaj, okej, skaczę na nich, lecę!
O!
Wow! O, ale teraz jest
Nie, nie miałem gila jednak.
Ale
wielka walka. A masz!
Kłamiecie, skurwysyny.
walka!
Muszę to zobaczyć na tym. Jak, jak SmileSlow. Nie, nie było.
Dawać, wszystkich nawalamy! Ale ich tutaj jest dużo. A Shiba się wkurzył, Shiba, patrz jaki czerwony, jaki on ich gryzie!
Było widać, że jesteś skończony?
<laughs> Shiba, dawaj
Nieprawda.
Dawaj, Shiba!
zębów, dawaj, zagryź!
Dobra, czy Din Din Dun Din Dun żyje, kurwa?
Bika i łapeczkę, trzy, dwa, jeden, pyk! Kliknąłem. Dobra, uwaga, uwaga i patrzymy. Co się stanie teraz? <gasps> Co?
Co to jest?
Co jest? U
Co się
Przecież tym, przecież tym dzieciom się będzie, kurwa, śniał, śniło to po nocach do chuja.
din din.
stało z Tintynkiem?
U din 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 ma din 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 dun.
<laughs> Czemu on mówi, kurwa, pełną nazwę i ją akcentuje do chuja za każdym razem? Kurwa! U din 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 dun dun, kurwa. Ja pierdolę.
Din din.
Się stało z Tintynkiem?
U din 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 ma din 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 dun. On padł. Ten brainrot nie żyje. I właśnie tutaj za pomocą tego przycisku możemy odblokować, że oni po prostu już padli i ich nie ma. To koniec brainrotów? Serio? Naprawdę?
Wszystkie brainroty
<laughs> Rozpierdala mnie to, że on patrzy na drugi monitor i wiem, że zaraz będzie zoom, bo weźmie myszką, kurwa, na O B S-a i rozszerzy sobie ekran.
Już padli i ich nie ma.
Pa.
To koniec brainrotów? Serio?
Okej, teraz myszkę dał na drugi ekran.
Naprawdę? A dlaczego?
Wszystkie brainroty tak skończą?
Naprawdę? Nie. Ej, widzowie, czy to jest koniec już u Din Din Duna? Naprawdę?
No, ale wszystkie brainroty i ty też? Ale...
Nie, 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 ja, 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 ja nie mogę tak skończyć, Smajlu, się chcę być z tobą.
Nie, nie, ze mną nie. <laughs> Bądź Shibą. O nie, Shiba biedny płacze. O nie, koniec brainrotów, dlaczego? One były takie fajne. Ma din din dun był taki umieśniony.
Wszyscy moi przyjaciele.
Wszyscy, ej widzowie, koniec brainrotów, dobra, idziemy dalej, zobaczymy brr, brr, patapim. Przecież on jest taki wielki, on jest taki duży jak drzewo. Ciekawe, co się z nim stało.
Ktoś wykupił pominięcie piosenki.
Dobra, lecimy dalej, dawajcie, odblokujmy kolejne te zdjęcia.
Mam nadzieję, że song request był aktywny, bo inaczej ktoś stracił piętnaście tysięcy punktów.
Dobra, chodźmy teraz tutaj, yy, głaskać. Pływał sobie krabem, później Bombardilo Krokodillo, Trallero Tralla i tam jeszcze na końcu ktoś jest, czekaj, kto tam jest?
Omegalu.
Balerina, tam jesteś ty!
Co?
Ty jesteś tam!
Moje zdjęcie?
O, o. Jesteś na końcu!
Co teraz? Nie mogę tam iść.
O, o. Balerina Cappuccino.
O, o, wszystkie brainroty wymarły. Jak to koniec? O nie. Będę oglądać z bratem Artkiem. Kocham cię oglądać, SmileSlow. Super filmik. Jakim prawem Smiel, koniec brainrot, Tralalero i inne reszta pa. Pani SmileSlowa, zbieramy się. Nie zmuszam. <laughs> Nie zmuszam. Mega odcinek, ale ja bardzo lubię Brainroty. Biedna balerina Cappuccina. Kto lubi Brainrot? Nie zmuszam klikania. SmileSlow, to już koniec, to już jest koniec Brainrotów? Tak, koniec. Witam twojego kotka Pimpka. Pimka. Ja bardzo lubię i stęskniłem się za twoim kotem Pimpiek. Pozdrawia twoja fanka Maja. Tylko nie to, ja płaczę. Co to za wysyłasz? Zaraz zobaczę. Pierwsza? Przypniesz? SmileSlow, jesteś sigiemką. Na co ty taki mały tutaj, gdyby budzik? Czemu cię nie było na odcinku? Mam pytanko, jak wam pokazuję, że kiedy ten film nagrywał, na przykład pięć minut, jedną godzinę temu, a u mnie dwie godziny temu. Hej Pimpek, hej Pimpek. SmileSlow jest najlepszy i nie zasługuje na żaden hejt, a jeśli macie kogo hejtować, to tylko mnie, bo ja staję w obronie idola. Love Gen Z. Smile, ja chcę ci tylko przypomnieć, żebyś się nigdy nie poddawał, nawet jeśli by cię wszyscy hejtowali, ale nie jesteś z tym sam, bo też osoby młodsze i nastolatki też dostawają masę hejtu, w tym ja, no i wiem, że to czasem może zaboleć i ma się gorsze myśli, ale wiem, że ty na ten hejt nie zasłużyłeś, bo nic z tym ludziom nie zrobiłeś, ani żadnej krzywdy, ani jakiegoś słowa, który mógłby te osoby zranić. Widać, że jesteś dobrym youtuberem i idealnym idolem dla młodszej grupy osób, a może nawet tej starszej, bo ja na przykład mam prawie szesnaście lat. A i tak jesteś moim idolem prawie dwa lata około, więc serio, nie warto się tym poddawać, a wiem, że osoby, które cię hejtują, kiedyś też cię oglądali, a wyzywają cię. Nie chcę mówić kogo, bo ja cię uwielbiam, tylko nie patrz i nie czytaj tych głupich słów o tobie, ale spełniaj swoje marzenia, bo ty tak daleko zaszedłeś, że masz możliwość wystąpienia w telewizji. Nieprawda, napisała Madziula. Z, zmyzlo, wyślij mi taką grę, ja mam ulicę główną sto jedenaście A, Amelkia, haj. Mm, ja mam ulicę główną sto jedenaście A. <laughs> Ja pierdolę. Dobra, co to jest za TikTok?
Zobaczcie, to jest, zobaczcie, to jest mój nowy przyjaciel! Tung, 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 sahur!
Tung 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 sahur.
Napiszcie w komentarzu, czy mój kolega jest ładny? To jest taki mój dziubdziusiek.
Ale duży kolega, pozdrawiam Smiles.
A to oglądaliśmy chyba, oglądaliśmy to chyba. Ale poczekaj, on ma chyba, ma jakieś inne filmiki z tego?
Go odbierzesz telefon od Tralalero Tralalala, czy może Boneka Ambalabugu? To jest żaba, która jest na kole, oponie, a ja wybieram Tralalero Tralalala od rekina w butach.
To oglądaliśmy też czy nie? Bo już nie pamiętam, kurwa. Chyba też to oglądaliśmy.
Następnie od kogo odbierzesz? Od Bombassini Gusini
Nie?
Siema Multi, czy jak kupię suba będę mogła przewijać streama?
Smile Slow, odbierz od Bonaca Abalbał, bo jest super i mam na imię Antoś.
Do tyłu w sensie.
Ja odebrę tylko od mój tata, kocham tata. Tak od ciebie smażył, od ciebie. Od nikogo.
Mango, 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 mango.
Od Smile Slowa.
Superanckie.
Patrzcie, to jest mój nowy kolega, tralalello tralala.
Trallallero, trallallà.
Zobaczcie, on jest taki słodziutki, nawet mnie drapie po główce.
Ale fajny i słodki tralalelo tralala. Ale on nie ma czerwonych butów, tylko niebieskie organielne. Uraczy.
Ja pierdolę.
Moja koleżanka cię kocha i od Mileny ma siedem lat.
<laughs> Ja pierdolę.
Co robił Kamil Evron o ósmej pięćdziesiąt siedem cztery miesiące temu?
To jakaś kurwa przesada. Czekaj, a jest jakiś d- dodany nowy odcinek na, na Instagramie? O, pięć dni temu.
Cana com passo bem solto, passo bem solto, passo bem solto. Nossa é todo fim de semana.
To piosenka życia.
SmileSlow, SmileSlow film. Ma dużo łapek, może tak być, ale też subów może tak być. Jak dajcie mi łapkę w górę, to lecimy no do nowe do domu.
What?
Wielkie gówno.
<laughs> Ale hejter, kurwa, hejter, hejter.
Gówno to jest to, co SmileSlow wysłał. Czechy lepsze. Prawo Czech!
Ja pierdolę, nie mogę, kurwa.
Lubię cię, SmileSlow Sigma Elite mi pesto.
Głupi ty jesteś i ha ha. Mam dziesięć złotych siswków, ha ha ha.
Smash slow, yes. Sigma boy, Sigma. Sigma, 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 Sigma boy.
Szacun, kurwa.
Najwyższa Sigma na świecie, ale banan, ja cieszę się, Sigma z ciebie, Jezu.
Kurwa, co to za...
Smile so, mielej subskici, dwadzieścia milionów ter, dwa miliony ter.
Kurwa, co to za głosy, kurwa, są? Skąd on to bierze? Ja pierdolę. Ale kurwa, to jest mocarne jak skurwysyn, nie? Jesus.
Będziesz siedział w ławce?
Jeśli chcesz ze mną siedzieć, musisz zostawić łapkę.
A jeśli chcesz siedzieć ze mną, to musisz zostawić komentarz.
Ja zapraszam do ławki wszystkich, co zasubskrybują.
A jak chcesz siedzieć ze wszystkimi, daj suba, łapkę w górę i napisz komentarz.
Pomidor, awokado, truskawka, jabłko.
Fruit Ninja.
Palion ma najlepsze piosenki na świecie. Jest najlepszym raperem na świecie. Palion, która idzie psy japę na świecie.
Palion Imperium wielkie jak Rzym.
Usługi budowlane w zakresie ochrony kupujących.
Okej, dziękuję. Reklama.
Być umysłowa. Świetlik urodzin SmileSlow.
Tak, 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 tak.
Wygybry dziewięćdziesiąt dziewięć.
Wojna, kurwa!
Kiedy stosujemy słowa?
Hmm.
Ja pierdolę, ale kurwa jajca, nie? Jesus Christo. Człowieku, ja nie wiem, stary. Dobra, ostatni, ostatni filmik, ostatni filmik. Ostatni filmik i y, sprawdzamy Wojana. <laughs>
Prosić się nie lubię, no i zrywam z tobą przyjaźń. Łączą nas kości, Pimpek nie zapomina. Znów gonię kość, kość i nie mam dość, dość, chcę tylko kość, kość, chcę tylko kość.
Co to za piosenka, kurwa?
Luczku Pimpek, lubię was oglądać i lub słuchać wasze piosenki.
Pięćset razy ser na serce Vision Extra. Pięćset razy ser na serce. Pięćset razy ser na serce. Lakiery cyk jest ekstra.
Orkiestra. dziewięćdziesiąt dziewięć na dziesięć. Dobrze wyszła ta nuta, mi się podoba.
O. Opinia, no i fajnie.
To jest ten horror.
Tak.
Gówno! Pompek i ptyś gówno!
Fajny piesek. Powiedz mi, stare, tam jest najlepsza meduza o pieskach.
To jest najlepsza piosenka ever! Gdzie? Gdzie?
Ale gdzie kurwa co? Aluz. Wow. O G konto? A jest jakiś O G konto? Ale to jest po polskie czy nie? A nie, nie polskie, okej. Amerykańskie. Fajne, śmieszne. Gdzie? Dobra, to żeśmy się pobawili, o.